Europejski Dzień Przeciw Karze Śmierci i obchody tego dnia. A na nich Aleksandra Kozera, z którą łączymy się już teraz. Witam Cię, Olu.
Witam Cię, Piotrze, witam Państwa. Tak, dzisiaj 10 października, Europejski Dzień Przeciwko Karze Śmierci. Ostatni taki wyrok w Polsce wykonano w 1988 roku. Później dopiero 12 lat temu ta kara, taka forma kary zniknęła z polskich kodeksów karnych dopiero 12 lat temu. Ale jest mnóstwo krajów na świecie, które nadal karę śmierci stosują i dzisiaj do tych krajów apeluje m.in. Amnesty International. Ze mną jest Wojciech Makowski właśnie z tej instytucji. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Powiedzmy, w tym szczególnym dniu, Europejskim Dniu Przeciwko Karze Śmierci, jaki apel wystosowała Amnesty International?
Piszemy do Stanów Zjednoczonych. Stany Zjednoczone to jedyny kraj w obu Amerykach, który nadal stosuje karę śmierci. Piszemy tam, aby zatrzymać egzekucję dwóch osób, Reggie'ego Clemonsa i Troya Davisa, którzy zostali skazani w nieuczciwych procesach właśnie na karę śmierci i obecnie przebywają w celach śmierci, oczekując na wykonanie tego wyroku.
Rada Europejska, Unia Europejska apeluje także do Białorusi, która taką karę stosuje. Czy Amnesty International też angażuje się w przekonywanie tego państwa do tego, aby takiej kary zaprzestano?
Oczywiście Białoruś to jedyny kraj w Europie, gdzie cały czas wykonuje się karę śmierci. W tym roku były wykonane dwa wyroki. Piszemy dzisiaj też taki list, podpisujemy z wyrazami solidarności do matek jednego z Białorusinów straconych w marcu tego roku. Dlatego, że na Białorusi nie informuje się rodziny, kiedy ta egzekucja będzie miała miejsce i nie wydaje się ciała skazanego, co tylko potęguje ból. Wiemy, że niestety dwie kolejne osoby oczekują w Białorusi na wykonanie wyroku śmierci. Mam nadzieję, że ustawa o moratorium, nad którym podobno parlament białoruski pracuje, będzie szybsza i że te wyroki, które były wykonane w marcu, to ostatnie wyroki śmierci wykonane w Europie.
Nowy Świat, ulica Nowy Świat w Warszawie. Dzisiaj zbierane są podpisy. Każdy może przyjść i podpisać. Kilka petycji, kilka instytucji, które tutaj z okazji tego dnia się zebrały. Powiedzmy, każdy, kto przyjdzie tutaj na Nowy Świat, co go czeka?
Każdego, kto przyjdzie, czekają przede wszystkim te dwie petycje do Stanów Zjednoczonych, ale też można podpisać się pod taką ogólną deklaracją, że po prostu jesteśmy przeciwko karze śmierci, jak również napisać do matki Andrzeja Żuka z Białorusi. Można też porozmawiać o karze śmierci, podzielić się swoimi wątpliwościami. Tutaj nie tylko, że jest sporo, kilka osób, które ma to, że tak powiem, przemyślane i jest otwarta na dyskusję, ale też jest sporo publikacji Amnesty, Rady Europy. To wszystko też można otrzymać, żeby dowiedzieć się więcej. A wiemy, że ludzie, którzy wiedzą więcej o karze śmierci, wiedzą dokładnie, jak to wygląda, na ogół są przeciw.
Najnowszy sondaż przeprowadzony, było pytanie dla Polaków, czy są za przywróceniem kary śmierci. Aż 63% opowiada się za tym, żeby do kodeksów karnych na nowo wrócił zapis o tej najsurowszej karze. Jak pan się na to zapatruje?
No cóż, to znaczy, że mimo że nie ma kary śmierci i pewnie nie jest możliwe jej przywrócenie ze względu na zobowiązania międzynarodowe Polski, to należy z Polakami o tym rozmawiać i przekonywać. Te wyniki są dla mnie i smutne, ale też optymistyczne, dlatego że pamiętam czasy, gdzie w takich samych sondażach wychodziło, że 82% Polaków jest za karą śmierci. To było jeszcze kilkanaście lat temu, a teraz to poparcie wyraźnie zmalało.
Bardzo dziękuję panu za tą rozmowę. Europejski Dzień Przeciwko Karze Śmierci. Każdy, kto nie zgadza się na to, by taka kara była wykonywana w jakimkolwiek kraju, nie tylko w Polsce, zapraszamy na Nowy Świat. Tu można podpisać petycję przeciwko m.in. dwóm Amerykanom, którzy zostali na taką karę skazani. To jest prośba o ich ułaskawienie.
Dziękuję bardzo. Aleksandra Kozera.